Hej, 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 witamy z powrotem na naszym kanale. Dzisiaj się znajdujemy
Na Politechnice Gdańskiej będziemy się przy- pytać przypadkowych osób, ile wiedzą na temat rzeczywistej formy kwadratowej.
w rzeczywistej formie kwadratowej.
Zobaczymy, jaka jest ich wiedza i jak dobrze znają materiał.
Zapraszamy dalej. Znaleźliśmy naszą pierwszą ofiarę. Dzień dobry. Zebraliśmy się dzisiaj, żeby sprawdzić poziom wiedzy studentów Politechniki Gdańskiej. Czy mogłabym panu zadać jedno pytanie z zakresu algebry liniowej?
Oczywiście, na to czekałem.
Pytanie brzmi, czy wyrażenie dane wzorem x jeden do kwadratu plus pięć x dwa x trzy odjąć x trzy do kwadratu jest formą kwadratową?
Tak, naturalnie, ponieważ jest to wielomian jednorodny stopnia drugiego.
Odpowiedź jest poprawna. Przechodzimy dalej.
Mała zmiana otoczenia, jesteśmy przed Centrum Nanotechnologii, a z nami jest y, kolejna studentka, Lena.
Dzień dobry.
Lena, czy jesteś gotowa na pytanie?
Od urodzenia.
Super. E, To pytanie brzmi tak, czy wyrażenie dwa x jeden do kwadratu plus x trzy do kwadratu plus sześć x dwa minus x trzy jest formą kwadratową?
Nie jest, ponieważ dwa ostatnie wyrazy nie są e, ani podniesione do kwadratu, ani nie są e, przez siebie przemnożone.
I to jest prawidłowa odpowiedź. Świetnie, Lena. Przechodzimy dalej.
Tym razem spotykamy się pod pięknym E T I, gdzie zlokalizowaliśmy studentkę informatyki. Czy pani jest gotowa na pytanie?
Z przyjemnością.
A więc pytanie brzmi, czym różni się forma kwadratowa od zwykłego równania kwadratowego?
Forma kwadratowa jest wyrażeniem i zawiera składniki jedynie stopnia drugiego albo mieszane, kwadratowe, czyli na przykład x do kwadratu, i mieszane, czyli na przykład x razy y, a równanie kwadratowe jest równaniem, więc zawiera znak równości i zawiera wyrazy jedynie stałe i liniowe.
Odpowiedź jest poprawna.
Tym razem znajdujemy się pod budynkiem Wydziału Elektrotechniki i Automatyki, gdzie czekamy na jakiegoś śmiałego studenta, który będzie gotowy na kolejne nasze pytanie. Akurat wychodzi. Przepraszam, przepraszam. Dzień dobry. Czy mogę panu zadać pytanie?
Pewnie.
Super. Pytanie jest z zakresu algebry liniowej i brzmi: zapisać podaną formę kwadratową daną trzy x jeden kwadrat plus pięć x jeden x dwa plus x dwa do kwadratu w postaci macierzowej.
No to tak. Forma macierzowa wygląda w ten sposób. Jest x transponowane, m i x. I w naszym przypadku m będzie równe macierzy kwadratowej trzy, pięć, zero, jeden, a x będą, będzie macierzą x jeden, x dwa.
Ta odpowiedź jest oczywiście poprawna. Dziękujemy.
Znajdujemy się teraz pod Wydziałem Gier i Zabaw. Będę szukał tutaj kolejnych śmiałków do naszej sondy, do naszych pytań. Chyba nawet kogoś widzę, podejdźmy. Hej, będę mógł ci zadać pytanie?
A dajesz.
E, dobra, pytanie jest z algebry liniowej.
No nie, to matma.
E, myślę, że dasz radę.
Kurczę.
Damy, ra- damy radę.
Dobra, zobaczymy. Może damy radę.
E, więc tak, pytanie brzmi tak. Dla formy kwadratowej danej wzorem trzy x jeden do kwadratu plus dwa x dwa do kwadratu plus x trzy do kwadratu minus pięć razy x jeden razy x dwa odjąć x jeden razy x trzy, znaleźć macierz symetryczną.
No kurde, na zarządzaniu nie uczą nas takich rzeczy, ale jeszcze spytam na początek, e, czy uwzględniamy grawitację?
W tym zadaniu chyba nie musimy tego robić.
Spoko, spoko, dobra.
Um,
Czyli to będzie macierz lustrzana.
um, nie tym razem, ale y, doceniam za próbę.
Nie, nie tym razem. Kurde.
Um, dla rehabilitacji mogę jeszcze zadać w sumie pytanie, dosyć też łatwiejsze.
No to daj, może się, może się uratuje.
E, tak, wydaje mi się, że będzie dobrze. Więc tak, pytanie brzmi, e, wzór skróconego mnożenia e, x plus y do kwadratu.
Dawaj.
Czy wiesz?
O, to wiem na pewno. Dobra, stary, powiem to, dobra, dobra.
No, ja wiem, ja wiem.
To jest tak, to jest x kwadrat plus y kwadrat.
Aha.
Dobra.
Um, tak, tak, to, to była dobra odpowiedź, na pewno.
Udało się.
<laughs> Jesteśmy w kolejnej lokalizacji, trochę się mam wrażenie zgubiłem, ale na szczęście znalazłem kolejnego śmiałka, kolejnego studenta.
Siema, jestem Szymon i studiuję na wydziale.
Świetnie, Szymon, czy będę mógł Ci zadać pytanie?
Możesz mi zadać pytanie.
Super. E, moje pytanie do Ciebie jest takie, abyś znalazł rząd otrzymanej macierzy symetrycznej. Czy jesteś gotowy, żeby to zrobić?
No dobra, to jestem gotowy, żeby to zrobić. Zatem, <clears throat> czekaj, ta macierz, okej, dobra, widzę ją, widzę ją i od, e, czekaj, to wydaje mi się, liczę, liczę, liczę. Okej, moja odpowiedź jest taka, że e, gdyby Bóg miał karać wszystkie, wszystkich grzeszników, każdego, kto
Robi coś źle, to znaczy, że nie dał nam wolnej woli, no bo w takim razie każdy grzesznik zostałby zniszczony.
Bym tego nie ujął. A y, nasza odpowiedź to, możemy powiedzieć razem, minus trzy czwarte. Nie, nie wiem, będzie cięcie tam, nie wiem.
Blisko byłem. Blisko.
Dzień dobry, dzień dobry. Z racji, iż poprzedni prowadzący nie wytrzymali presji, ja przejęłam stery. Jako iż jest czwartek wieczór, to znajdujemy się na armacie. Jest dzisiaj ze mną tegoroczna maturzystka. Czy jesteś gotowa na arcytrudne pytanie z dziedziny algebry liniowej?
Tak, czekałam na to całe swoje życie.
A pytanie to, czy określoność rzeczywistej formy kwadratowej liczy się za pomocą wartości własnej macierzy?
Um, ja pisałam jedynie matmę podstawową, ale chyba oczywistym jest, że odpowiedź to tak.
I to jest prawidłowa odpowiedź! Woo!
Powyższa treść została zasponsorowana przez Hardmaida. Witamy ranek po.
Po nocnej sesji nauki, zmęczeni, zadowoleni. Um,
Jak widać, adekwatnie celebrowaliśmy.
jak ładnie celebrowaliśmy projekt, <laughs> koniec projekciku.
Koniec projekciku.
Wiele pytań, wiele odpowiedzi, niektóre dobre, niektóre złe, ale
Ale wszystkie uczciwe i to się liczy.
no najważniejsze. Więc teraz już wiemy, czym jest forma rzeczywista kwadratowa.
<laughs> I dziękujemy za uwagę, miesiąc.
I dziękuję za uwagę.
Mamy nadzieję, że wy też wiecie.